Siemanko widzowie, witam was w sklepie, nowym sklepie. To, co wam zaraz pokażę, no podskoczycie ze zdziwienia. Na wstępie powiem, że możecie mnie wesprzeć z kodem ZAKRZAK i widzowie, to co wam zaraz pokażę, to jest po prostu jakaś masakra. Co wróciło do sklepu? Byście powiedzieli dinozaury? Kurczę, nie wiem, Venturion? Otóż nie. Popatrzcie tutaj. Wrócił psychozestaw, czyli... Jezu, jak to określić? Taki przepocony skin, taki dopracowany skin, tak rzadki również skin, że to jest masakra. Jak możecie zobaczyć, on wrócił ze zbierakami w zestawie za 2000 fałdolców. No ja jestem w ciężkim szoku, mówiąc szczerze, jestem naprawdę w ciężkim szoku, że on powrócił, więc jak kupujecie tego skina, to oczywiście możecie kupić go z kodem w sklepie ZAKRZAK, bo mi bardzo miło i ogólnie to no PogChamp, PogChamp razy 3, PogChamp, PogChamp, PogChamp normalnie, że wrócił ten skinek i no pozdrawiam, pozdrawiam, no bez kitu. Ale co mamy poza tym psychozestawem? Venturion, skiny, które wróciły po 1,5 roku, <laughs> więc też również pozdrawiam. Przywracają jakieś stare, rzadkie skiny normalnie Epic Games. No ja <laughs> jestem naprawdę pod wrażeniem, nie? Jestem pod wielkim wrażeniem tego. Taki zbieraczek. Przywrócili również dinozaury, które też były dawno w sklepie. Dwa style, tutaj taki bardziej fioletowy jeszcze jest, na przykład coś w tym stylu. I dalej mamy te kości, taki dźwięk i no, tak powierzchownie pokażę. Tutaj wiadomo, mamy diabełka ze skrzydłami, skórkę do broni, kolejnego diabła, fajny ma plecak i lotnie, PogChamp lotnie, no i kilofy, takie żarzące się. Zamieć, no każdy zna chyba na pamięć tego skina, tropicielka tak samo, smoczy topór, no <laughs> myślę, że nie trzeba już przedstawiać tych skinów, każdy je zna. Trzepotek tak samo, śmiała podstawa, fajne, fajne. I grożenie palcem. No, więc widzowie, jak będziecie kupować oto tego tutaj Borderlandsa naszego, to kodzik w sklepie możecie wpisać, a ja już wam życzę miłego dzionka i ten. Do następnych sklepów, odcinków, streamków. Cześć, cześć.